Panie trenerze, takie piłkarskie trochę szachy dzisiaj oglądaliśmy na boisku. Nie wiem, czy się trener ze mną zgodzi.
Na pewno naszym celem było zwycięstwo w tym meczu, natomiast drużyna z Pniówka przyjechała tutaj ewidentnie grając na remis, szczególnie w pierwszej połowie, w drugiej, gdzie już brakło sił i z jednej i z drugiej strony ten mecz gdzieś się otworzył. Natomiast no, rzeczywiście w pierwszej połowie mecz był senny, toczony w wolnym tempie i rzeczywiście to można nazwać piłkarskimi szachami.
Ale wynik bezbramkowy, jeden punkt. Tutaj uważacie jako to punkt jest zdobyty, czy bardziej jednak dwa stracone?
Każde punkty trzeba szanować. W każdym meczu walczymy o zwycięstwo, więc możemy uznać, że te dwa punkty raczej były stracone niż jeden zyskany.
W tym sezonie wiadomo, że liga jest trochę bardziej spokojna, bo w poprzednim spadała połowa drużyn, także trzeba było szukać punktów tak naprawdę w każdym meczu. Dlatego też ogrywani są tutaj coraz młodsi chłopcy. Michał Polak, drugi mecz w pierwszym składzie. Czy możemy też spodziewać się kolejnych młodych zawodników?
Na pewno gdzieś w kolejce czekają kolejni młodzi zawodnicy do gry w tym zespole, natomiast na pewno jeszcze musi trochę czasu upłynąć, zanim oni będą jakimiś tam ważnymi ogniwami, które będą decydować o obrazie gry w tym zespole.